Pisma świętego Franciszka z Asyżu. Testament sieneński. Napisz, że błogosławię wszystkich moich braci, którzy są teraz w zakonie i będą wstępowali do niego aż do końca świata. Ponieważ z powodu słabości i bólu w chorobie nie mogę mówić, wyrażę mą wolę braciom moim krótko w trzech zdaniach, mianowicie: aby na znak pamięci na moje błogosławieństwo i mój testament zawsze kochali się wzajemnie. Aby zawsze kochali i dochowywali wierności naszej Pani, świętemu ubóstwu. I aby zawsze byli wierni i ulegli dostojnikom i wszystkim duchownym świętej Matki Kościoła.